Cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony Qck. To jest Wiedźmin 3 Dziki Gon, dodatek DLC, Krew i Wino. No już jakoś zapomniałem o tym dodatku. Ostatni raz grałem w Serca z Kamienia. I to było dosyć dawno temu, już naprawdę zapomniałem, że ten dodatek ma wyjść. No ale wyszedł wczoraj, jakoś nie miałem czasu, żeby nagrać filmu. No ale cóż, no ale już jest, także zapraszam do oglądania. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co przyniesie nam ta gra. <laughs> Co będziemy robić? Wiem, że będziemy chyba w jakimś nowym miejscu. Także jestem bardzo ciekaw. Jakieś nowe przygody, nowe potwory. Nowe pewnie postaci, nowy jakiś jeden nasz główny przeciwnik. Tak się domyślam. Póki co, zaraz. Gdzie ja muszę się udać? Aha, do tej wsi Debrza. No to ruszajmy w takim razie. Nagrywając to jeszcze nie jestem pewien, czy będzie moja kamerka widoczna w grze, w tle, czy jednak z niej zrezygnuję, bo możliwe, że będzie po prostu przeszkadzać w odbiorze gry, także jeszcze się zastanawiam. Wy już pewnie wiecie, oglądając to. Ja jeszcze nie.
Odejdźcie, panowie rycerze.
Ja się boję.
Nam pomoc niepotrzebna.
Nie bój się, dobry człowieku. Rozwiążemy to raz, dwa. I grasanci już nigdy nie wrócą.
A kim są grasanci?
Spójrz, Miltonie.
Hej, hej, to ja!
Geralt!
Geralt.
We własnej osobie.
Witaj, Wiedźminie. Chodźmy do środka. Trzeba godnie przywitać starego znajomego.
A wy nie lękajcie się. Niebawem nastąpi kres rządów bezprawia.
Poczciwy chłop z fryzurą na garnek. <laughs> Jeszcze też nie wiem, czy będę grał na padzie, czy na myszce i klawiaturze.
Znalazłem waszą wiadomość na tablicy ogłoszeń.
Widzisz, Palmerinie? Wiedziałem, że jeśli pójdziemy śladem zabójcy Gryfa z Białego Sadu, to trafimy na Geralta.
Milton de Peyrac Peyran i Palmerin de Launfal. Dobrze was widzieć po latach. Zapewniam, że radość jest odwzajemniona.
Cholera. Ja ich nie kojarzę.
Wybacz, że przyjmujemy cię w takim miejscu. Starszy wioski zapewniał, że to najlepsza chata w całej wsi. Gdy obwieściliśmy, że bierzemy ten przysiłek pod opiekę, oddał nam chałupę na kwaterę.
Wpakowaliście się w jakąś awanturę?
Odkryliśmy, że od kiedy redański garnizon wyniósł się, tutejszych chłopów trapi wiele plag, pośród których największą jest tyrania bandytów. Niebawem grasanci przybędą do tej wsi odebrać haracz, więc zamierzamy z Miltonem stawić im czoła.
Jesteśmy rycerzami z touissant, a to zobowiązuje. Obaj ślubowaliśmy przeciwstawiać się niesprawiedliwości i uciskowi. Ciebie to oczywiście nie dotyczy, ale bądź łaskaw zaczekać na nas, byśmy mogli przedstawić naszą sprawę, gdy już uporamy się z grasantami.
No cóż, no myślę, że pomożemy.
Macie zamiar wyjść do bandytów, gdy się zjawią i walczyć z nimi.
Palmerin chce najpierw przemówić do ich sumień, ale coś mi się zdaje, że to nie wystarczy.
Nie wystarczy.
Trzeba dać im szansę. Nie raz i nie dwa bywało, że zatwardziały grzesznik schodził z drogi występku po wysłuchaniu słów potępienia.
W tych stronach to się nie zdarza.
Nawet jeśli nie posłuchają napomnienia, to przynajmniej będziemy wiedzieli, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy.
Niech będzie. Oczywiście pomogę wam, jeśli retoryka Palmerina zawiedzie.
Znakomicie! Zaczekajmy zatem na przybycie grasantów.
No moi drodzy, no mojego komentarza będzie w tej grze zdecydowanie mniej.
Słyszycie? Chyba wasi grasanci przybyli.
Ale to dlatego, że nie chcę przerywać po prostu tych dialogów, których jest w Wiedźminie, no dużo.
Zatem wyjdźmy ich powitać.
Oho. Jakaś imprezka się szykuje, widzę. Mimo tego, że ta gra wyszła w tamtym roku, to jednak całkiem, całkiem jeszcze trzyma poziom, jeśli chodzi o poziom grafiki. Trochę kamera brudna.
Słuchajcie, niegodziwcy!
Ale nic.
Ja, Palmerin de Launfal, wzywam was do skruchy!
On ma pióra pawia na hełmie.
Wejrzyjcie w wasze serca! Czy nie widzicie, że są czarne?
A to ci jasełka.
Nie godzi się nękać maluczkich i rabować ich mienia. Zejdźcie z drogi występku, a poniechamy was.
I właśnie, to są te czasy. Jedna pochodnia i spalił chatę.
Dobra, bardzo to wszystko było zabawne, pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stracę, tak?
Nie, czekaj, Zork. Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki.
Ej, komedianty, a żonglować potraficie? <laughs> Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi. <laughs>
Szlachetny Palmerin dał wam szansę, a ja dam wam radę. Zróbcie, jak mówi.
Będziemy kozakiem. I ich po prostu wszystkich wyjebiemy w pień.
Bo macie do czynienia z błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej Touissant. Oni takich jak wy zjadają w kaszy.
Trzech ich jest. Dwóch zakutych w blachy. Wróćmy kiedy indziej.
Baba jakaś ich przysłała.
Będzie, że boimy się bab i błaznów.
Obraziliście księżną. Niedobrze.
Istotnie, tej zniewagi płazem puścić nie możemy. Klnę się na czaple, że zapłacicie za nią własną krwią.
Dobra, będziemy...
Dawajcie, nikczemnicy!
No, może w końcu coś się zacznie. Okej, teraz tak. Dobra, to są znaki. Muszę sobie przypomnieć, Queen, to był mój ulubiony znak. Zdecydowanie. Jak się... A jak się robiło ciężki atak? Czy jakoś tak? Boże, muszę sobie przypomnieć. Kurde. Cholera, muszę sobie przypomnieć.
No, ile mam czekać?
Nie. Muszę w klawisze zajrzeć zaraz. Jak się używało alternatywnego znaku? Bo chciałbym sobie, żeby mi naładowało trochę HP. Znak Queen. A może z shift? Tak, z shiftem był mocny atak, teraz już pamiętam. Dobra, unik to było z altem, teraz sobie przypominam. Dobra, jaskółeczki sobie użyjemy. Cholera, jestem strasznie zardzewiały, jeśli chodzi o walkę. A to są zwykli bandyci przecież.
Nie o matuś, tylko kurwa giń. No zginiesz w końcu jest. Boże, ilu ich jeszcze? To dziwne, ja powinienem go naprawdę rozpierdolić już dawno temu. Akcji. Dobra, użyjemy akcji sobie.
Nie gadaj, tylko walcz.
Giń, kurwa. Dobra, wszyscy leżą. Muszę... A nie, jeszcze jeden pieprzony bandyta.
Za księżną!
A to jest chyba łucznik, więc... Chyba. No dobra, pokonani.
Czemu oni nie wychodzą? Przecież już po wszystkim. Pognębiliśmy nikczemnych i wyzwoliliśmy wioskę z ucisku.
Uprzedzałem, że tak będzie. Oni boją się was tak samo jak bandytów. Nie liczcie na fanfary i kwiaty. To nie tu są.
Ech, prawdę mówili, że na północy najszlachetniejszy czyn zawsze obraca się w niwecz. Czas wracać do domu.
Wrócimy, przyjacielu. Chodź, Geralt. Musimy przedstawić ci nasze posłanie.
Znaczy co, nasze ich łóżko chcą mi przedstawić? Dobrze zrozumiałem? <laughs>
No to mówcie, co was tutaj sprowadza?
Musimy ci przekazać całe posłanie od jaśnie oświeconej księżnej, jak się należy. Bo tradycja...
Bo tradycja w touissant to rzecz święta. No dobrze.
Cny Geralcie, pogromco wszelkiego plugastwa i potworów, co na zgubę bezbronnych po świecie krążą. Nigdy nie słyszano, byś niewinnym swej pomocy odmówił, wdowy i sieroty bez ratunku ostawił. Przybądź tedy na wezwanie! Uwolnij nas od bestii, co krew przelewa na ulicach, strach siejąc. Jednako w sercach możnych, jak i ubogich. O pomoc błaga cię najmiłościwsza opiekunka nieszczęsnego miasta, jaśnie oświecona księżna Anna Henrietta.
Piękne.
Odpowiesz na jej wezwanie?
Odpowiem. Co to za bestia?
Jeszcze nikt nigdy nie zachęcał mnie tak gorąco do przyjęcia zlecenia. A skoro część oficjalną mamy już za sobą, chciałbym usłyszeć więcej na temat tej bestii. Jak rozumiem, chodzi o potwora.
Z całą pewnością. Choć nikt nigdy mu się dobrze nie przyjrzał. Znajdowano jedynie ciała ludzi zabitych w straszny sposób.
Mamy rysunki zrobione na podstawie opisów ludzi, którzy ponoć widzieli bestię. Ale każdy jest inny. Jeśli mam być szczery, to moim zdaniem wszyscy świadkowie kłamią.
Ile osób zabił ten potwór?
Dwie. Gdy tylko jaśnie oświecona dowiedziała się o drugiej ofierze, z miejsca wyprawiła nas po ciebie z obietnicą nadań ziemskich i fortuny w złocie, jeśli zgodzisz się przybyć.
Ciekawe, co to za stwór.
Źle się dzieje, Geralt. Bestia jest nieuchwytna. Mówi się, że włada czarną magią. Najgorsze jest to, że obaj zamordowani byli szlachetnie urodzeni. A tymczasem zbliża się wielki turniej, w którym ma wziąć udział kwiat naszego rycerstwa.
Oczywiście, że przyjmuję.
Przypominam sobie wszystkie zlecenia, które otrzymałem od koronowanych głów. I okazuje się, że na mało którym wyszedłem dobrze.
Chyba nie zamierzasz odmówić.
Ech, nie, po prostu naszła mnie refleksja. Księżna, z tego co pamiętam, jest raczej wymagająca.
Zatem przyjmujesz zlecenie! Znakomicie!
Musimy wyruszyć jak najszybciej. Długo mi trężyliśmy, szukając cię po gościńcach, a czas nagli.
Jestem gotowy, mogę ruszać, gdy tylko przyszykujecie się do drogi.
Ha! Zatem do tu są.
Do tu są, kłasą.
No to są!
Tak swoją drogą naszła mnie taka teraz śmieszna myśl, jak brzmiał gameplay z Wiedźmina, gdyby podczas nagrywania na YouTube'a koleś, który grałby w tą grę, byłby aktorem, który podkładał głos Wiedźminowi w polskim dubbingu. <laughs> No to byłoby coś, ciekawe przeżycie. No ale cóż, no. No niestety, moi drodzy, no mi się tak średnio podobało, że zawsze w Wiedźminie było tyle gadania. Na pewno nie będę przewijał tych dialogów, bo no, na pewno są ciekawe, opowiadają jakąś historię. Gdybym je przewijał, byśmy nie wiedzieli tak naprawdę, o co chodzi i bym się skupił tylko na walce, ale to chyba nie o to chodzi, bo w Wiedźminie jedną z podstawowych rzeczy jest właśnie fabuła. Myślę, że sama walka schodzi na drugi plan. Także no trudno, to tak jak mówiłem, za dużo mówić nie mogę, gdy rozmawiają, bo nie chcę im po prostu przerywać, nie chcę im się wcinać w słowo.
Jak to pięknie. Zielona kraina. Jakieś morze takie błękitne.
Tu są kraina wina i miłości.
Tak ją zapamiętałem.
A nie, to niebo. <laughs> Ale góry. I zamek w oddali.
No, trochę się w Beauclair pozmieniało przez te parę lat.
Pobędziesz tu trochę i sam się przekonasz.
Dla mnie tu jest zawsze trochę jak w baśni. Błędni rycerze, elfie pałace.
Chcesz powiedzieć, że jesteśmy dziwaczni? Udowodnię, że to nieprawda. Przysięgam na czaplę.
Jaką kurwa czaplę? A ten z kim trenuje tam? A nie, jakiś stwór, wow. O, chyba po stworze. A może nie? Skoro to go nie zabiło, to będzie ciężko. Dobra, zanim stoczę walkę z nim, muszę sobie zobaczyć, którym klawiszem używało się alternatywnego właśnie użycia znaku. Bo potrzebuję tego. Co on ma? Beczkę na głowie? Skąd on znalazł taką dużą beczkę? Chodzimy. Oczywiście z tarczą koniecznie. O, trochę mnie zranił, ale to nic. Dobra, jest... O kurde, nie spodziewałem się akurat tego. Muszę poznać, jaki ma schemat po prostu walki. Chciał mnie kopnąć. A, już mnie dziabnął. O kurwa! Ale trochę mnie... A. Dobra, zrobimy coś. Musimy sobie trochę życie odnowić. Okej. <laughs> Delikatnie poszło. Chociaż w sumie od tego mam też... Słaby refleks mają chłopaki. O, teraz dostałem.
To jest to w O kurwa. Że to jest to w grach, że takie wielkoludy zawsze po prostu są powolne. O, owieczki. Przyleciały. Dobra, co dla mnie masz, potworze? Nawet kurczę nie mogę
Porywanie się na olbrzyma w pojedynkę nie było zbyt rozsądne.
go sprawdzić.
Bo też i miłość nie jest rozsądna. No, Guillaume, której to pannie ślubowałeś, że zabijesz dla niej potwora? Hmm?
Aha, to nie jest ten potwór, dla którego tu przyjechaliśmy.
Najpiękniejszej.
Chyba nie.
Jeśli nie chce wymieniać jej imienia, to niech nie mówi.
Nie znam was, panie. Nie wyglądacie na rycerza. Ale winien wam jestem stokrotne dzięki, żeście mi przyszli w sukurs. To wam się należy trofeum.
Sukurs.
Przyjmuję trofeum, czemu nie? Może znajdzie się ktoś, kto za nie zapłaci. Dobrze ci szło z olbrzymem. Masz jakieś doświadczenie w walce z potworami?
Nie, nie.
Pewnie grał w Wiedźmina.
W Touissant walczymy głównie z grasantami, ale poprzysiągłem, że przyniosę damie mojego serca łeb monstrum. Wzorem słynnego Gottfryda, pogromcy olbrzymów.
Chyba nie zamierzasz polować na bestie. Lepiej zostawić tę sprawę Geraltowi.
Czeka na mnie inne wyzwanie, a Geralta zainteresuje pewnie, że niedawno doszło do kolejnego ataku.
Właśnie.
Rzeka wyrzuciła ciało na brzeg, w zakolu przy Kuroliszku. Są tam gwardziści Damiena de la Tour, którzy szukają śladów.
Gwardziści szukają śladów? No to lepiej jedźmy tam od razu, zanim wszystkie zadepczą.
Ruszajcie. Ja powiadomię jej miłość, że Geralt przybył. Spotkamy się potem na błoniach turniejowych przy namiocie Guillaume'a i zaprowadzę cię do księżnej.
No dobrze, zróbmy tak. O, jeszcze sarenki. Dawaj trofeum. Chociaż z drugiej strony ten rycerz miał przynieść swojej damie to trofeum, więc... Jak to jest? Nie wiem. Coś mi jeszcze da? Okej, okej. Dalia. Zaraz obczaimy, co to jest za dalia. O, lepszy srebrny, ale wymaga 36 poziomu. Także jeszcze nie mogę go używać, a szkoda. No ale nic. No dobrze, moi drodzy, myślę, że na pierwszy odcinek to by było na tyle. Taki króciutki odcinek, żeby nie przedłużać.
Jak będzie z częstotliwością wrzucania filmów, tego nie wiem. Wiem, że najbardziej mi zależy na tym, żeby skończyć najpierw Dooma, a dopiero potem tak będę więcej wrzucał tego Wiedźmina. Także myślę, że jakieś 2-3 odcinki Dooma na jeden odcinek Wiedźmina. Tym bardziej, że już mamy 8 nagranych odcinków Dooma, myślę, że przede mną jeszcze z 5. Także no dosyć szybko powinienem się wyrobić i myślę, że wtedy będzie regularnie Doom wrzucany pomiędzy oczywiście CS-em i Dotą. Także, moi drodzy, jeśli wam się podobał film, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować mój kanał i widzimy się w kolejnych moich materiałach. Trzymajcie się, hej!